Będziemy rekomendować akcjonariuszom na walne zgromadzenie akcjonariuszy wypłatę prawie 100% zysku netto PZU SA. Prawie jest spowodowane dwoma rzeczami, mianowicie będziemy także sugerowali, aby niewielką część zysku, około 10 milionów złotych, przeznaczyć na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, a pozostała część 6 milionów to jest po prostu tak zwany błąd zaokrąglenia, ze względu na to, że chcemy wypłacić w miarę okrągłą sumę 29 zł 70 groszy na akcję. Wypłacenie pozostałych 6 milionów spowodowałoby, że musielibyśmy teoretycznie wypłacać ułamki groszy, co jest niemożliwe z punktu widzenia księgowego.
Mhm. To jest stanowisko zarządu, a czy akcjonariusze na walnym zgromadzeniu mogą zadecydować inaczej?
Akcjonariusze zawsze mogą zadecydować inaczej. To jest prawo akcjonariuszy do decyzji. Przypomnę, że rok temu akcjonariusze postanowili wypłacić o 200 milionów złotych dywidendy więcej niż rekomendacja zarządu, ponieważ była to w miarę niewielka różnica, więc nie było w tym żadnego problemu. Myślę także, że nie było także żadnego konfliktu między akcjonariuszami a zarządem.
A ewentualnie jest pan przygotowany na taką decyzję, że chciano by więcej?
Proszę Państwa, technika wypłaty dywidendy jest dosyć prosta, mianowicie od zamknięcia walnego zgromadzenia spółka ma ponad 3 miesiące czasu, żeby zgromadzić środki. Dla PZU płynność jako taka, zgromadzenie płynności jest żadnym problemem. Ja w ciągu kilku dni mogę zgromadzić praktycznie każdą płynność, która jest mi potrzebna. Przypomnę, 3 4 lata temu PZU w tajemnicy przed rynkiem zorganizowało płynność na poziomie 12 miliardów 700 milionów złotych, żeby rozwiązać konflikt akcjonariuszy. I to się udało zrobić bez żadnych zawirowań na rynku, bez paniki na złotówce, bez paniki na obligacjach Skarbu Państwa, bez wysysania rynku pieniężnego, więc tu akurat nie jest, strona techniczna jest żadnym problemem dla naszej firmy.